Jesteśmy w Beskidzie Niskim, w otulinie Magurskiego Parku Narodowego, w miejscowości Myscowa. Mieszkamy tu 12 lat.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że właśnie takiego miejsca szukaliście, tak?
Tak, to dokładnie było to miejsce od początku, jak żeśmy zobaczyli, to żeśmy się zdecydowali, że bierzemy. Trochę tak w ciemno i bez refleksji, że to nie ma dojazdu, że pośrodku niczego, ale i tak jest wiele innych zalet, dlatego żeśmy się zdecydowali. Przede wszystkim odległość od sąsiadów, to sobie cenimy przede wszystkim, że jest daleko, najbliższy sąsiad prawie 2,5 kilometra.
Ale dlaczego chcieliście być tak na uboczu, powiedz?
No to widać tam to towarzystwo, to jest 20 parę psów, które mamy.
A, okej, bo chcieliście hodować zwierzaki, tak?
Chcieliśmy hodować zwierzaki i nie tylko psy, ale także krowy.
No.
Dagmara!
Może nie słyszy, bo pieski.
Jestem, jestem.
Królowo, cześć!
Cześć, no wreszcie! <laughs> Cześć! Beskid przyciąga po prostu bardzo charakterystyczny typ człowieka, takiego, który naprawdę bardzo sobie ceni ten kontakt z naturą, z przyrodą, ze zwierzętami, z tą ciszą, właśnie z tą przestrzenią, żeby to poczuć i to jest naprawdę super i w tym żeśmy się tutaj zakochali totalnie.
Biolog ewolucyjny i studentka resocjalizacji wiele lat temu porzucili miasto i odnaleźli swoje szczęście na 24 metrach kwadratowych. Zamierzam spędzić z nimi cały dzień.
Ale to jest w ogóle super takie zetknięcie. Dziewczyna z Warszawy zakochała się w chłopaku z Krakowa, wiesz, i zdecydowali się na życie takie jednak bez wygód, rzekłabym.
Chodź, chłopaku z Krakowa. Znaczy wiesz, to jest trochę tak, no, że każdy ma ten poziom wygód w innym miejscu. Dla mnie tutaj to, co ja zawsze podkreślam i co dla ludzi jest zdumiewające, ale dla mnie to miejsce z tym wszystkim to jest moja strefa komfortu. Poznaliśmy się w takich warunkach, które jakby określiły to, jakimi chyba jesteśmy osobami, że nie było wątpliwości, w jakim kierunku to nasze wspólne życie, jak już zaczęliśmy być razem, będzie zmierzało.
A kto wpadł na pomysł, żeby tu jurtę postawić, taki namiot?
No wiesz, to trochę wymusiła na nas rzeczywistość, bo wszystko się rozbiło o formalności, że jesteśmy w Naturze 2000, poza zabudowaniami, poza wsią i nie dostaliśmy po prostu tak warunków zabudowy.
Pozwolenia.
W związku z tym to była jedyna opcja, żeby móc tu mieszkać i żyć, zdecydować się na taką formę.